Witam serdecznie, są z nami działacze Krośnieńskiego Ruchu Narodowego wraz z właścicielem pijalni piwa Wojkówka. I proszę o zabranie głosu.
Witam serdecznie. Janusz Serwiński, Ruch Narodowy. Ze mną kolega Jerzy Żochowski, również z Ruchu Narodowego. Tak jak usłyszeliśmy, znajdujemy się tutaj na terenie browaru i pijalni piwa Wojkówka. Z nami jest właściciel obiektu, pan Piotr Zajdel, który powie nam tutaj kilka słów. Będziemy chcieli usłyszeć troszeczkę na temat działalności, a w zasadzie można powiedzieć w tej chwili na temat braku tej działalności chyba, bo panie Piotrze, widzimy, że troszeczkę tutaj jest pusto.
Tak, proszę Państwa, no to ta działalność w tym roku jest strasznie ograniczona, nie to przez nasze zaniedbania czy jakąś niechęć do konsumentów, tylko w związku z sytuacją epidemiologiczną, no i działaniami rządu. W miesiącu, no od miesiąca marca w zasadzie, od ogłoszenia stanu epidemiologicznego borykamy się tutaj z problemami. Oczywiście z krótką przerwą sezonową, czyli w okresach letnich, choć też były ograniczenia, które nam torpedowały znacznie działalność, no ale od miesiąca października już praktycznie browar stoi, bo w zasadzie jest to branża, która jest powiązana z branżą gastronomiczną. Nie możemy tego piwa sprzedać do, powiedzmy, dużych marketów, czy w ogóle do handlu. Sprzedajemy to na miejscu, bo taka była idea powstania takich browarów. Więc w zasadzie piąty miesiąc, czy to trzeci, czwarty miesiąc zbliża się, jeżeli chodzi o okres zamknięcia. To się wiąże z poważnymi konsekwencjami biznesowymi, bo opłaty na, powiedzmy, utrzymanie w gotowości takiej branży są gigantyczne, natomiast przychodów praktycznie nie ma żadnych. Tak mogę tutaj zdradzić, bo to nie jest jakaś tam tajemnica, że w miesiącu styczniu mieliśmy przychody, to nie jest żart, 3500 zł. Więc proszę zobaczyć na skalę, powiedzmy, jaka jest dzisiaj w takiej branży zapaści. I jeżeli ta zapaść się utrzyma dalej, to takie małe inwestycje czy takie lokalne browary to po prostu przestaną istnieć i taka będzie kolej rzeczy.
Tak, no ja mógłbym dodać, że dodatkowo jestem jeszcze przedstawicielem Krośnieńskiego Zrzeszenia Kupców, a mówię to tylko dlatego, że ten temat jest mi bardzo blisko znany, ponieważ u nas są zrzeszeni zarówno kupcy, jak i przedsiębiorcy, w tym również i gastronomicy. I dzisiejsza sytuacja ekonomiczna z powodu takiego fiskalizmu, jaki jest obecnie i takiej biurokracji, dzisiejsza sytuacja zmusza do tego, żeby ta działalność trwała w sposób ciągły i w sposób dynamiczny, a każda krótkotrwała przerwa powoduje olbrzymie straty, a po dłuższej przerwie od razu następuje załamanie.
Tak, może przejdziemy sobie tutaj troszeczkę po tym obiekcie, prawda, bo widzimy bardzo, bardzo, bardzo ciekawy wystrój, bardzo taki klimatyczny i patrząc na to w tym momencie, tak po ludzku można powiedzieć, robi się przykro. Puste ławy, puste krzesła, puste stoliki, dużo, dużo miejsca, dużo ciekawe miejsce, ciekawy obiekt dla na przykład prowadzenia spotkań integracyjnych, szkoleń, w ogóle spotkań towarzyskich w miłym klimacie przy piwku rzemieślniczym. No niestety trzeba stwierdzić, że od kilku miesięcy no, brakuje.
Tak, proszę Państwa, to nie tylko, jak to mówią, że stoimy, tylko jesteśmy nęceni obietnicami, że już za 2 tygodnie, już 100 dni, program narodowy się kończy. Były zielone strefy, żółte strefy, czy tam powiedzmy czerwone strefy, tak sobie oczywiście możemy żartować, które dawały przedsiębiorcom jakąś nadzieję. Obecnie już nie mamy żadnego programu, co 2 tygodnie wszyscy czekają przed telewizorem i oczekują na, powiedzmy, kiwnięcie głową premiera, co powoduje, że ta branża jest w oczekiwaniu. Co innego w miesiącu październiku, jeżeli by premier powiedział, że do maja was nie będzie, nie liczcie na otwarcie, wtedy wszyscy zwalniają pracowników, zamykają na głucho przedsiębiorstwa, nie ma tego problemu, my jesteśmy w pułapce, którą zgotował dla nas rząd. Czyli co 2 tygodnie poczekajcie, bądźcie w gotowości, nie zwalniajcie pracowników, utrzymujcie obiekty w gotowości technologicznej, a za 2 tygodnie jest ta sama historia, więc tutaj jest główny problem.
Panie Piotrze, wspomniał Pan przed chwilą o tym przychodzie gigantycznym, prawda, styczniowym.
Tak.
Proszę nam powiedzieć, no bo w jakimś sensie jednak browar mimo wszystko w pewnym zakresie musi działać, czyli prawdopodobnie jakieś koszty przedsiębiorstwo ponosi, prawda, zatrudnienie pracowników, tego typu rzeczy.
Tak, proszę Państwa, no, takie małe przedsiębiorstwa, które zatrudniają do 10 pracowników, czy do 9 pracowników, oczywiście co miesiąc muszą ponosić koszty utrzymania, oprócz personelu, koszty utrzymania budynku, czyli ogrzewanie, oświetlenie. Dodatkowo w takim przemyśle piwowarskim, no to jest kwestia produkcji piwa, czyli produkcja piwa to jest alkohol, a alkohol to jest akcyza. Czyli my jako mała branża taka piwowarska płacimy powiedzmy przedpłatę akcyzową, czyli zanim sprzedamy konsumentowi, no musimy zapłacić. Więc to jest jakby jeden z elementów kosztowych, których no, w takim okresie, gdzie branża nie funkcjonuje, no musimy ponosić. Kolejnym elementem no to oczywiście to są produkty surowce, które musimy zakupić do produkcji piwa, a w przypadku braku przychodów i w ogóle jakiegoś perspektywy otwarcia, no to już jest kolejny problem za kilka miesięcy, czy my w ogóle będziemy mieli coś do sprzedania. Bo jeżeli na przykład rząd mówi o takiej perspektywie 2 tygodni, co 2 tygodnie nam pokazuje marchewkę i kija w postaci kontroli, No to my nie wiemy, jak się zachować. Czy tą produkcję już dzisiaj robić na okres, nie wiem, kwietnia, maja, czy na miesiące lipiec, sierpień. I tutaj działania polskiego rządu są destrukcyjne. No, powodują, że takie mikroprzedsiębiorstwa będą upadały. No niestety, my nie mamy kapitału, który na przykład jest odłożony na kontach i możemy sobie ten kapitał wykorzystać dzisiaj na, powiedzmy, utrzymanie przedsiębiorstwa, czyli tylko co zgromadzimy, my to inwestujemy. Inwestujemy w park maszynowy, w rozwój, w technologię, w surowce, odprowadzamy podatki do gminy, powiedzmy do Skarbu Państwa w postaci akcyzy, podatku VAT dochodowego. No i tych środków na utrzymanie już nie ma. To są mrzonki, jeżeli ktoś z rządu mówi, że przedsiębiorcy mają na kontach miliardy złotych. To mówimy tutaj o gigantycznych przedsiębiorstwach państwowych, pewnie z sektora, nie wiem, rafineryjnego czy jakiegoś miedziowego, a nie takich małych mikroprzedsiębiorstw. Tutaj nie ma środków na kontach, tu jest walka o przetrwanie. I teraz taki długi okres przestoju, znaczy się przestój, jeżeli byłby uzgodniony z nami w październiku, że otworzymy się w maju czy w lipcu, to całkowicie inne jest zarządzanie takim przedsiębiorstwem. W momencie, gdy co 2 tygodnie nam się mówi, że otworzycie, to my cały czas utrzymujemy się w pogotowiu. Czyli planujemy produkcję, utrzymujemy pracowników, staramy się to jakoś zaplanować. Jeżeli to co 2 tygodnie, czy co 100 dni, bo mamy ten narodowy program, że tak powiem, zdrowia Polaków, to narodowy w cudzysłowie, no to też nie wiemy, jak tutaj to będzie dalej funkcjonowało, więc rząd nas złapał w potrzask. No i w zasadzie z tego potrzasku nie ma wyjścia, jedynie co jak politycy powiedzieli, no możemy jedynie upaść. To jest ten problem, ale ten problem to jest w zasadzie też problem i gminy, i lokalnych tutaj pracowników, bo zatrudniamy większość pracowników tutaj z terenu gminy, więc skala może być.
A jeszcze dodatkowe wydatki dość pokaźne związane z podatkiem od nieruchomości.
Tak, oczywiście. Oczywiście.
Czyli można powiedzieć, że w tej chwili też jesteście Państwo, że tak powiem, wyposażeni we własny produkt, prawda, który sprzedajecie, który oferujecie na rynku. No ale znowu mamy do czynienia z tym ryzykiem, z tą groźbą tego, że jeżeli w najbliższych dniach nic się nie zadzieje, no to co? No to trzeba będzie to zutylizować, tak?
Oczywiście. No, proszę Państwa, no to akurat jesteśmy tutaj za ścianą, mamy leżakownię. W leżakowni znajdują się oczywiście produkty, które nie są trwałe, jeżeli chodzi o przechowywanie. To nie są piwa pasteryzowane, gdzie się można je przechowywać 7-8 miesięcy, tylko piwa rzemieślnicze, które się przechowuje generalnie 2-3 miesiące. Więc ten krótki okres przechowywania tego piwa powoduje, że za chwileczkę no, będzie trzeba to w jakiś sposób utylizować, a to są straty, bo my później no, nie będziemy mieli na nową produkcję. Więc w zasadzie państwo polskie nas zlikwiduje, bo możemy jedynie co oczywiście ubiegać się o zwrot akcyzy, ale akcyza to jest jedna, powiedzmy tam, któraś dziesiąta z produkcji, na którą po prostu nie mamy środków. Jeżeli premier wyjdzie w piątek i powie, że kolejne poczekajcie do 1 marca i w marcu powie do 1 kwietnia i do 1 maja, to niestety tych przedsiębiorstwa się, no po prostu zlikwidujemy się, no nie będzie szans, żeby się otworzyć.
Po tylu latach pracy i starań,
Tak, tak. A akurat w tym roku obchodzimy może nie okrągłą, że tak powiem, rocznicę, ale 8 lat. 8 lat browaru i w zasadzie to było 8 lat doświadczeń, bo przemysł piwowarski został w Polsce zlikwidowany w latach 90., został sprywatyzowany. Kto kupił polski przemysł? No zachodnie marki. Mamy tylko swoje marki, które były w latach 80. gdzieś tam, czy wcześniej oczywiście obecne na rynku polskim. Zostało to sprywatyzowane i my jako takie małe browary odtwarzamy ten przemysł piwowarski, który był oczywiście tutaj obecny, ale nie mamy szans w walce z konkurencją. Takie małe browary to jest kilka procent rynku polskiego, więc proszę zobaczyć, jaka to jest mała, że tak powiem, produkcja, a ile tych browarów jest i co one powodują na rynku lokalnym. No dają taką atrakcję turystyczną, możliwości, że tak powiem, rozwoju danego regionu, gminy, no i taka była idea. A dzisiaj się te branże po prostu wycina w sposób naprawdę w białych rękawiczkach, nie dając żadnej pomocy, bo nas te pomoce PKD-owskie nie dotyczą, bo jesteśmy pod 1105, czyli produkcja piwa, nie jesteśmy gastronomią, ale wszystkie produkty, które produkujemy, dajemy do gastronomii. Mamy tutaj część gastronomiczną, która nie funkcjonuje, ale nie możemy skorzystać z tarczy, bo nie mamy PKD gastronomii, więc jesteśmy w takim, powiedzmy, no najgorszej sytuacji. A z drugiej strony rząd nas straszy, że jeżeli się otworzymy, no to mamy tutaj kilkadziesiąt kontroli, które nas zamkną. No, proszę Państwa, no, sytuacja bardzo nietypowa, galerie mogą być otwarte, mogą być otwarte sklepy wielopowierzchniowe, mały lokalny przemysł jest zamknięty i nie dostaje z tego ani złotówki rekompensaty, bo te tarcze, co były, to poszły na rekompensatę jednego miesiąca działalności. To nie jest tak, że rząd nam daje na 5-6 miesięcy, tylko to jest jednomiesięczna rekompensata kosztów. Już nie mówimy o jakimkolwiek zarobku. Więc tutaj dużo, dużo osób nie wie o sytuacji branży, a powiedzmy media głównego nurtu w zasadzie milczą na ten temat.
a tu jest pełna możliwość zabezpieczenia antykowidowego, żeby nie było żadnych zagrożeń.
Oczywiście. Tak, jak najbardziej. Mówimy tutaj, mamy tutaj powierzchnię, mamy tutaj sale konsumenckie, które są w stanie pomieścić do 80 osób. W takim, powiedzmy, reżimie covidowskim do 40, nawet jeżeli to by było 20 osób, co innego jest w takim ruchu ciągłym utrzymać i biznes, a co innego jest zamknięcie i co jakiś czas otwieranie. Natomiast w przypadku wywozu tutaj no nie ma co wywozić, bo to jest, powiedzmy, wyszynk gastronomiczny, czyli piwo i do piwa produkty, które się nie da po prostu sprzedać na zewnątrz. Zresztą jest to mała miejscowość, gdzie no nie pojedziemy z produktem do Krosna 20 km, żeby sprzedać, bo się to ekonomicznie nie kalkuluje.
Proszę Państwa, i trzeba by jeszcze pewnie raz przypomnieć to, co już wspominaliśmy, że tutaj o czym Pan Piotr wspomina. Branża browarnicza została zupełnie pominięta, jeśli chodzi o kwestie pomocowe. Przypominając w tamtym roku, jak rząd nam zamknął cmentarze na Wszystkich Świętych, Za kilka dni rozpoczął się interwencyjny skup chryzantem. I to pokazuje właśnie, jak te tarcze dziurawe i te betonowe koła ratunkowe zadziałały w przypadku niektórych przedsiębiorców. Dlatego też to widmo zaglądające coraz bardziej w oczy upadających przedsiębiorstw, upadających lokali gastronomicznych trzeba zatrzymać. Dlatego też w ramach akcji Stop Lockdown my jako Konfederacja wspomagamy tutaj lokalnych przedsiębiorców i na najbliższy weekend 5, 6, 7 luty planujemy taką konferencję dla działaczy i sympatyków Konfederacji. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby się zapoznać z naszym programem, wspomóc naszą działalność. Dodatkowo trzeba by tutaj może jeszcze wspomnieć o inicjatywie ustawodawczej pod nazwą Otwieramy Gospodarkę. Ruszamy ze zbiórką podpisów, w którą tutaj na pewno właściciel browaru również się zaangażuje.
Tak, oczywiście. Dziękujemy oczywiście za wsparcie panu tutaj z Konfederacji, zwłaszcza Koła Krośnieńskiego. No powiedzmy sobie szczerze, no nie było nam nigdy, nie słyszeliśmy o sobie, no bo w zasadzie jesteśmy poza polityką, ale z racji tej akcji, to jest jedyne ugrupowanie polityczne, które, że tak powiem, wyciąga rękę do drobnych przedsiębiorców, do gastronomii, do małych takich browarów, rozumie tą sytuację i w ramach właśnie takiego, powiedzmy, wspólnego działania zapraszamy wszystkich na ten weekend. Można będzie zobaczyć, jak to funkcjonuje. Też jeżeli chodzi o tą akcję, to wspieramy tą akcję z podpisami. Może akurat ten program trafi do naszych konsumentów i będziemy, powiedzmy, tutaj wspierać panów z Konfederacji na stałe.